Kaczki Jan Brzechwa.
Po podwórku chodzą kaczki. Wszystkie bose, nieboraczki. A w dodatku nieodziane. To są rzeczy niesłychane. Choć serdaczek, choć kubraczek mógłby znaleźć się dla kaczek. A na nogi jakieś kapce, a na głowy choć po czapce. Bo to zima akurat. Chwycił mróz i śnieg już spadł. Poszły kaczki do krawcowej.
Chcemy mieć sukienki nowe. Zimno wszystkim nam szalenie. Pani przyjmie zamówienie. Lecz uwzględnić pani raczy, że to ma być fason kaczy. Tu zakładka, tam szlaczuszek. No, to jest coś w sam raz dla kaczek. Krój krakowski. Bądź co bądź, zechce pani miarę zdjąć.
Potem kaczki na Królewskiej odszukały zakład szewski. I już pierwsza kaczka kwacze.
Pan nam zrobi kapce kacze. Takie małe, zgrabne kapce, by na małej kaczej łapce należycie się trzymały i na sprzączki zapinały.
Odrzekł szewc, bo nie był leń. Zrobię kapce w jeden dzień. Już nazajutrz poszły kaczki do krawcowej po kubraczki i po kapce na Królewską, ale wpadły w pasję szewską.
Szewc zażądał 5000, a krawcowa jeszcze więcej.
Bez pieniędzy, drogie panie, dzisiaj nic się nie dostanie. Zapytajcie zresztą dam, one to powiedzą wam. Kaczki kwaczą i tłumaczą.
Pieniądz nie jest rzeczą kaczą. Żadna z nas się nie bogaci. Nam za jajka nikt nie płaci.
Ale na to szewc z krawcową powtórzyli słowo w słowo to, co przedtem.
Drogie panie, darmo nic się nie dostanie.
Z tej przyczyny kaczy ród jest ubrany tak jak wprzód. A tu zima akurat. Chwycił mróz, śnieg już spadł.